W czasie, gdy powstawała w mieście Ostrowie parafia, właścicielem Przygodzic był Rafał z Gołuchowa, który w 1438 roku otrzymał od króla Władysława Warneńczyka przywilej lokacji miasta Światłowo, które się miało znaleźć tam pomiędzy Przygodzicami a Jankowem, ale no niestety do tego, nie, jak wiemy, nie doszło. Kolejny Rafał z Gołuchowa w 1497 roku otrzymał od króla część Przygodzic i Chynowe, skonfiskowane jego kuzynowi, który nie zjawił się po prostu na pospolitym ruszeniu. Akurat wybuchła wojna szwedzka, no a on się nie zjawił, a jeżeli się ktoś nie zjawił, to trzeba było go ukarać. No to zabrano mu te dobra i dano jego kuzynowi. W 1507 roku ostatni z Gołuchowskich sprzedaje m.in. Gołuchów, Przygodzice i Chynowe Rafałowi Leszczyńskiemu. Z rejestru podatków, o którym wcześniej wspomniałem, w roku 1579 kolejny Rafał Leszczyński, chciałem powiedzieć, że Rafałów Leszczyńskich było w historii 10. To później zauważymy, ostatni sprzedał to wszystko. Był właścicielem Przygodzic, Topoli Wielkiej wówczas, Topoli Małej, Jankowa, Wysocka Małego, Zębcowa, Kuźnicy Przygodzkiej, obecnie się to nazywa Dębnicą, a także Chynowy. W roku 1634 Leszczyńscy sprzedają dobra przygodzickie Kasprowi Danhoffowi, wojewodzie sieradzkiemu. W roku 1638, gdy córka Kaspra Anna wychodzi za Bogusława Leszczyńskiego, syna Rafała, wojewody bielskiego, jej brat Zygmunt w 1640 roku zrzeka się na rzecz, sam się ożenił z panią Ossolińską, więc miał tyle pieniędzy, że mógł to zrobić. Zrzeka się na rzecz szwagra z dóbr kupionych przez jego ojca od Leszczyńskich. Tak więc po 6 latach te dobra wracają z powrotem do Leszczyńskich. Jako ciekawostkę Bogusław swojej żonie Annie w 1639 roku posag na swoich dobrach oprawił na sumę 100 tysięcy złotych polskich. No, naprawdę duża suma, z czego 75 tysięcy złotych polskich w gotówce i 25 złotych polskich w klejnotach. Po raz pierwszy jest pokazany w 1770 roku, po raz pierwszy uwiczniono Ostrów. Tak jak tutaj widzicie Państwo, tak wyglądał w tym momencie Ostrów. Składał właściwie się z ulicy tylko Kaliskiej, Raszkowskiej, czyli Poznańskiej, tak tam pisze w niektórych, no i ulicy Wrocławskiej w tą stronę. A właściwie to ona prowadziła do Kamienic, tak na oparte szosy. Tutaj na tym mamy poszczególne herby wszystkich właścicieli tych dóbr po kolei. Mikołaja z Ociąża, herby Leszczyńskich, Męchofów, Przebędowskich, Bielińskiego, no i na końcu herby Radziwiłła. Dobrze. Poboru podatku zwanego szosem i podatku łanowego Sejm uchwalał najczęściej na potrzeby działań wojennych. W archiwach w Poznaniu znajduje się dokument, z którego wynika, iż zgodnie z ogłoszonym poborem poborca poboru Piotr Gniewosz w poniedziałek świętego Łukasza Ewangelisty 18 października w 1620 roku pobrał od miasta Ostrowa i tam może gdy Państwo tak się przyjrzycie, to tutaj gdzieś tak trzecia, czwarta linijka od dołu, o, jest napisane opinią Ostrów. I od miasta Ostrowa burmistrz z radą oddali szosu duple, czyli podwójnego, florenów 3 od trzech źrebi roli. Źreb roli to było gdzieś tak tyle co łan, czyli to było gdzieś 25 hektarów, czyli w sumie można powiedzieć, że Ostrów miał wtedy 75 hektarów. Po 30 groszy, od komorników dwóch po groszy 6, od sześciu rzeźników po groszy 15. Suma florenów 9, groszy 12. I w tym widzicie Państwo, że również w 1620 roku jest powiedziane, że Ostrów jest miastem. Każde miasto płaciło również podatek od warzenia piwa. To jest też dobre miejsce, z którego można się dowiedzieć, co się w tym mieście dzieje, dlatego że jest tam dużo danych podanych. W 1654 roku przed poborcą podatku czopowego, bo tak się nazywał od tego czopu, który zabijał beczkę, w urzędzie ten podatek powiatowym w Kaliszu Błażejem Rorogiem staje przedstawiciel miasta Ostrowa, mieszczanin i mieszczan ostrowskich, przysięgły notariusz Stanisław Możdżan i po złożeniu przysięgi oświadcza: żeśmy czopowego od piwa i gorzałki, bo miodów nie robiono ani szynkowano, na sejmiku średzkim dnia 31 grudnia w roku 1600 53 uchwalonego w miasteczku Ostrowie wiernie doglądali, regestra prawdziwie i sprawiedliwie pisali, nikogo nie ochraniając, i to wszystko, cośmy wybrali, prawdziwieśmy oddali według regestrów, któreśmy podali. I więcej czopowego miasteczka naszego na pierwszy kwartał i więcej czopowego miasteczka naszego na pierwszy kwartał, który poczyna się od 1 lipca, kończy się na ostatniego września, w roku blisko przeszłym nie przychodzi tylko 26 zł, groszyk 27. Na wtóry zaś kwartał, który się poczyna od 1 października, a kończy się ostatniego grudnia roku tegoż blisko przyszłego, nie przychodzi tylko złotych 27, groszy 29, pieniążku 12. A na to trzeci kwartał, który się zaczyna 1 stycznia, kończy się dnia ostatniego marca, blisko przyszłego, nie przechodzi tylko 24 zł, groszy 7 pieniążków 6. Tak nam, Panie Boże, dopomóż i Syna Twojego niewinna męka. Czyli on pod przysięgą te podatki musiał w Kaliszu złożyć. W drugiej połowie XVII wieku Ostrów należy do rodziny Kiełczewskich. W roku 1685 roku, to jest bardzo ważna też dla Ostrowa data, Aleksander i Kazimierz Kiełczewski, synowie zmarłego Stanisława Kiełczewskiego oraz Wojciech Budzisz-Strokoński, syn zmarłego Andrzeja i zmarłej Jadwigi Kiełczewskiej, sprzedają miasto Ostrów i wsie Krępę, Kamienicę i Młyn Bogusławowi Leszczyńskiemu, biskupowi łódzkiemu. W tym momencie Ostrów zostaje włączony do tych dóbr przygodzickich.